Jestem zachwycona tym, w jaki sposób Dawid potrafił z ludzi, którzy nigdy w życiu ze sobą by normalnie nie porozmawiali, wykiełznać to, że oni znaleźli wspólny język.
Bardzo fajni ludzie, otwarci, żądni sukcesu.
Jest to jedno z moich fajniejszych doświadczeń takich biznesowych.
Niesamowicie rodzinna atmosfera, którą tutaj poczułam.
Bo mam wrażenie, że tutaj potrafię się bardziej otworzyć przed obcymi ludźmi.
Na pierwszym Asbiro poznałem mega super ludzi, którzy opowiedzieli mi o kolacji MASTERMIND, gdzie właśnie jesteśmy. I nie wierzyłem, że ta kolacja tak naprawdę to jest takie miejsce, gdzie może ta inspiracja iść jeszcze razy 3.
Zajęcia takie grupowe były bardzo inspirujące, gdzie każdy miał swoje jakieś pomysły i na biznes, i takie życiowe doświadczenia.
To, czego Dawid tutaj naucza, myślę, że do każdego to trafi i nie będzie osoby, która tego nie będzie w stanie wykorzystać.
Wygraliśmy praktycznie, dostaliśmy nagrodę.
Wychodzi troszeczkę poza normy takie, które znamy w Polsce. Wydaje mi się, że polscy przedsiębiorcy nie mają takiej okazji.
Jeśli zastanawiacie się, jak wygląda kolacja MASTERMIND dzień przed warsztatami Asbiro, ja wam tego nie powiem, bo tak naprawdę to trzeba przeżyć samemu.
Ja oczywiście zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że nie jestem tutaj ostatni raz.
Myślę, że będę przyjeżdżał na każde tak naprawdę.
Więc serdecznie zapraszam, poznajcie tych ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają, poznajcie tą atmosferę i poczujcie się tak, jakbyście poznali swoją nową rodzinę.
Poczujcie się po prostu tak jak my dzisiaj.